To jest audycja Pytanie na śniadanie. Sporządzamy testament kozy, który prawdopodobnie niedługo zginie w wypadku motocyklowym, ponieważ kupił sobie motocykl, na którym nie potrafi jeździć. Co więcej, wprowadził, Grzesiu udowodnił, że nie potrafisz.
Potrafię.
Co więcej, wprowadził go do studia. Zapraszamy również na naszego Facebooka, fanpage'a, gdzie można zobaczyć zdjęcia, gdzie można zobaczyć, że to nie jest ściema, że naprawdę CBR-a stoi w studio.
Można usłyszeć, że to nie ściema.
Nie przestań, nie włączaj motocykla. Bo się czujniki te dymne włączą.
Nie włączył się.
Jak nie? To włącz, a dawaj.
No to patrz.
Dobra, styka, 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 styka. Bo dymu idzie strasznie. Przyszła Karolina tutaj z dołu, z innego radia.
I mówi, że coś jej śmierdzi.
Mówi, że w całej Agorze śmierdzi w ogóle spalinami. Tak?
Tak jest, tak.
To zamknijmy drzwi może.
To umrzecie.
Nie, nie będziemy odpalać. Nie odpalaj tego! Nie odpalaj tego!
Dobrze, dobrze, nie.
Zabierzcie mu kluczyki. Proszę wydawcę programu o... Proszę, przestań! Proszę wydawcę programu o zabranie kluczyków kozie.
A nie ma, nie dla psa kiełbasa.
Udało nam się już tutaj formalnie napisać poprawnie.
Powołuję do spadku po mnie.
Ja, Piotr Kozerski, urodzony w Warszawie w dniu 30.08.85, oświadczam, że powołuję do spadku po mnie, dwukropek pisz tutaj.
No jest tak w Warszawie. Tak, jestem z Warszawy. Piszę.
I pierwsze osoby jakieś. Dobra, dodajmy coś komuś, zapiszmy. Poczekaj, zobaczmy. Grzegorz zaklepuje łańcuch, bo mój zaiwani i złodzieje razem z krową z pola.
Mi się podoba Łukasz. Nie, ale jaki łańcuch? Napędu ci nie oddam, bo jeszcze sezon na nim polata, mimo że ma luzu pół metra. Wymyśl coś lepszego.
Bo ludzie tak naprawdę nie wiedzą, czego mogą chcieć, bo nie wiedzą, co masz. Tak, masz na pewno fajny dysk 2-terabajtowy, taki chmur, no masz.
Tak, mam taką, tak, ale tego... Powołuję ciebie do wymazania tego dysku.
To napisz to w testamencie, że to dla mnie.
Dobrze.
To ja to go przejmę.
Nie, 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 do wymazania dysku.
A co potem mam z nim zrobić?
Masz sobie go używać.
No to weź mi go, zapisz po prostu w spadku.